Yatta Kraków!
Jestem Zuzia, mam 21 lat i studiuję kosmetologię w Krakowie. Jestem Tosia, mam 12 lat i bardzo lubię rysować. Jestem Lela i
No i co? Lubisz mangi?
Jestem Karolina i od początku roku interesuję się anime i zbieraniem mang.
No to ja jestem Ola i interesuję się rysowaniem, interesuje mnie ogólnie rysowanie postaci z różnych anime i mang.
Ja jestem Sara, studiuję kryminologię na AGH, a mangi czytam od ponad 7 lat.
Ja jestem Kuba, właśnie skończyłem 8. klasę i wybieram się do technikum ekonomicznego i czytam mangi.
Jestem Oskar, mam 13 lat. No, czy mam jakieś hobby poza mangami, no to ćwiczę karate.
Dzień dobry, jestem Sylwia, pracuję w wydawnictwie Głos Seniora, a może kiedyś Otaku, jak wróci i co jeszcze. No i w sumie jestem w fandomie od 15 lat, jak nie dłużej. No i lubię mangę i anime, jak tu chyba wszyscy zgromadzeni.
Cześć, jestem Szymek, pochodzę z Krakowa, mam 14 lat. Poza mangami głównie gram w gry, gram w golfa na przykład.
Ja jestem Jagoda, jestem z Krakowa. Prowadzę Bookstagrama, zrecenzuję i mangi, i komiksy.
Jagoda Goczal. Cóż, maturzystka ze mnie od zeszłego tygodnia, więc fajnie.
Ja jestem Oliver, jestem z Krakowa. W sumie zajmuję się czytaniem mangami po prostu. Robię to jako hobby oraz jakąś wiążę z tym przyszłość.
No to ja jestem Karol, ogólnie jestem pasjonatem historii. I przy okazji czytam mangi. Od prawie dzieciństwa oglądałem filmy Studia Ghibli. Od dość niedawna zacząłem po prostu kupować mangi, dokładnie od 1 września zeszłego roku, także też nieprzypadkowa data. No i głównie zajmuję się w wolnym czasie montażem, edycją dźwięku, ale też gram w różne gry.
Nazywam się Wiktoria i pochodzę z okolic Krakowa. Do mang i ogólnie anime zainteresowałam się dzięki mojej przyjaciółce.
No to tak, jestem Wiktoria. Jeżeli chodzi o mangi i komiksy, to interesuję się tym tak od 2018. No i cóż, no i też jestem z okolic Krakowa.
No to nazywam się Antonina, pochodzę też z Krakowa, tak z okolic Krakowa. No i zainteresowałam się anime i mangą tak jakoś na początku zeszłego roku, myślę, tylko miałam taką przerwę dłuższą. Jakoś wróciłam pod koniec tamtego roku też.
No to ja jestem Ala. No to rysuję trochę. No głównie właśnie w stylu anime, ale też jeżdżę konno.
Ja jestem Kalina i również rysuję.
No ja jestem Julia. No rysuję, piszę, czytam, tak naprawdę robię wszystko, za co się złapię.
Ja jestem Kasia. Ja jestem Ania.
Mhm. Długo interesujecie się mangą?
Z 4-5 lat. 3-4.
Z anime to jeszcze w telewizji, jak był jeszcze przed Czarodziejką z Księżyca było coś takiego jak telewizja Krater, czy coś ten deseń i tam były różne rzeczy. A jeśli chodzi o mangę, to trochę później, w 2007 roku bodajże. Jak zaczął w sumie wychodzić też Otaku, to tam też były różne opisy ciekawych serii.
Dragon Ball był moją pierwszą mangą.
Moją pierwszą mangą było Seven Deadly Sins.
Mój przyjaciel pokazał mi Beastars i obejrzeliśmy to, ale od tego jeszcze nie zaczęłam tak wchodzić w to bardziej i dopiero w Sylwestra obejrzałam My Hero Academia i od tego się bardziej tak zaczęło.
No to mnie ogólnie przekonała Karolina. Tak mi pokazała kilka mang i zdecydowałyśmy jednego dnia, że pójdziemy po prostu razem do Yatty i tak się zaczęło.
Pierwszą mangę dostałam od kolegi, z którym siedziałam w ławce w technikum. I było to NO6.
Ja w sumie, moja przygoda z mangami się zaczęła właśnie od mojej siostry. I to od niej dostałem pierwszą mangę do przeczytania i to były Wilcze Dzieci.
Zaczęło się tak, że jak byłem trochę mniejszy, no to przyjeżdżaliśmy i było takie, i widziałem ten sklep. I ja ogólnie już wtedy byłem zafascynowany anime i ogólnie japońską kulturą. No to któregoś dnia stwierdziłem, że sobie tu pójdę i zobaczę, co tu jest. No i zobaczyłem, że są tu mangi. Wróciłem do domu, zobaczyłem, na czym to polega, te mangi. <laughs> Na początku zacząłem czytać od złej strony. No i tak mniej więcej to się zaczęło.
O, z chęcią wam powiem. Zaczęło się to tak, że kiedyś przeglądałem jakieś social media i widziałem jakąś przeróbkę, że była jakaś piosenka Night Tricora, była podłożona pod... No była jakaś przeróbka z gry. I ja akurat lubię tą grę, to był chyba Counter-Strike. I ja powiedziałem, że ej, ta piosenka jest fajna, mi się ona kojarzyła z anime. I wtedy pobrałem jakoś TikToka i wtedy poznałem tą całą społeczność. I jeszcze ja na moim osiedlu były takie znajomości. I koleżanka ze szkoły, jak się tak po prostu dla żartu spytałem, czy zna jakąś osobę, która ogląda anime, no to ona pokazała osobę, która mieszkała blisko mnie i mogę ją pozdrowić. Pozdrawiam Maję Kawulę.
Pierwszym anime, które obejrzałam, było Tokyo Ghoul, a moją pierwszą mangą było pierwszy tom Orange. Moja przyjaciółka zaczęła właśnie tak opowiadać o tym i stwierdziłam, że dobra, obejrzę. I za pierwszym razem to było tak, że w ogóle trafiłam na czwarty sezon, zaczęłam czwarty sezon i dopiero później znalazłam pierwszy, a Orange dostałam na urodziny.
Moim pierwszym tytułem był pierwszy tomik The Promised Neverland, a później już jakoś tak zleciało z każdym kolejnym tomem.
Dwa lwy, jeszcze w Empiku wtedy kupowałam.
Twoje kwietniowe kłamstwo. Alicja w Krainie Serc. Szukałam w internecie i mi polecili. Moja siostra mi dała.
O wow, to u mnie to było Naruto i to był ten numer ostatni, który w serii Naruto napisał Kishimoto, ten nienumerowany. I od tego się wszystko zaczęło. Od ostatniego tomu Naruto.
To było, ja wiem, kurczę, 3-4 lata temu.
Ja zacząłem też właśnie z Naruto i to wszystko się zaczęło przez to, że dość wiele razy, często grałem w gry i zaciekawiłem się właśnie Naruto, tą bijatyką tam co była i dostałem w 2015 pierwszy tom Naruto i od tamtego momentu zaczęła się moja przygoda z mangami.
Naruto Ultimate Ninja Storm, tak.
No to ja zacząłem ogólnie w wakacje z zeszłego roku, głównie po tym, że naszła mnie ochota na to, żeby wrócić do tego, co po prostu kiedyś sprawiało mi przyjemność, to znaczy Spirited Away, jakieś takie filmy właśnie studia Ghibli, które po prostu zostały mi gdzieś w pamięci i zacząłem od Ewangeliona, który jest tutaj za mną. I to nie od serii pobocznej, tylko od samej głównej mangi. Natomiast wcześniej zdążyłem oglądać anime, które sprawiło, że ciężko to ująć, ale po prostu pomimo tego, iż jest mecha anime, po prostu było bliskie mojemu sercu.
Ona pokazała mi anime i chciałam kupić mangę. To było chyba Czarodziejki Net.
Po prostu chciałam sobie kupić mangę, bo chciałam sobie zobaczyć, jak się ją czyta.
Moja historia jest tak, że no tam 4 lata temu pojechałam sobie na kolonię. I tam trafiłam do pokoju z taką jedną dziewczyną, z którą zaczęłam się dogadywać. I ona tam dużo czytała fanfików na Wattpadzie, głównie z Naruto. I skończyło się na tym, że jako jedyna miałam internet w telefonie w tym pokoju, poza nią, to się zaprzyjaźniłyśmy i razem czytałyśmy fanfiki z Naruto, kiedy ja nie miałam pojęcia o Naruto. I potem, tuż po tym jak wróciłam do domu, to w tydzień obejrzałam całą pierwszą serię.
Jak?
Ja mam wielki sentyment do Yony, bo ja po angielsku czytam, jak to na bieżąco wychodzi. I to jest seria, która jest jedyną serią, którą tak śledzę, śledzę, że po prostu czekam na kolejny chapter, więc no powiedzmy, że na moment obecny to jest taki, powiedzmy, mój przewodni tytuł obecny.
U mnie to będzie na pewno Chainsaw Man. Zacząłem go mniej więcej czytać, jak dopiero zaczął wychodzić, jeszcze tak mniej popularny był, a teraz widzę, jak on tak bardziej rozkwita, jakby to tak powiedzieć. I Tokyo Revengers, które w sumie za niedługo będzie też w Polsce, na co też się bardzo niecierpliwię, bo z wielką chęcią chciałem zobaczyć, jak to wyjdzie w polskim wydaniu.
No to naprawdę niespodziewane. Dla mnie najlepszą serią, którą tak szczerze na razie czytałem, to był po prostu Ewangelion. Głównie przez to, że no, jest nie dość, że trochę stary, to jest na czasie. Natomiast taką z takich lepszych serii, które znam, to był ostatnio przeczytana Miłość na ostatniej stacji, Pocałuj jego kolego. I co tam, aha, i jeszcze w miarę dobrą serią, którą na pewno mogę polecić, jest Golden Time oraz Wotakoi, które zbija tak naprawdę wszystko razem.
O, tak.
Z takich jeszcze klasyków, to w sumie to, co kiedyś było klasykiem i teraz wychodzi już na nowo, to jest jeszcze oczywiście Shaman King. Czyli w ogóle serial, który u mnie się wszystko, wszystko zaczęło, jeżeli chodzi. Nie będę liczyć Pokemonów, nie będę tego zaliczać w tym momencie. Natomiast fajnie, że w sumie ten Shaman King zaczął u nas wychodzić, bo to jest taki powrót po latach, nie? To jest jeszcze takie.
Myślę, że Pokój w kolorach szczęścia.
Ulubiona manga? Kurczę. Chyba Full Metal Alchemist.
Cardcaptor Sakura.
A teraz moją ulubioną mangą jest chyba Vitamin. Już jest niedostępna jednotomówka Waneko.
To moją ulubioną jest chyba Klasa Skrytobójców.
Oj, trudne pytanie.
Bardzo.
No bo to ciężko, jak jest wiele gatunków. Ale najbardziej to Grand Blue, The Promised Neverland, Bakemonogatari, bo jest fajnie wydane.
A w moim przypadku to będzie Miłość to wojna i Sposób na pięcioraczki.
Chyba Gdy zapłaczą cykady.
Teraz najbardziej lubię Seven Deadly Sins i też chciałabym, też rysuję, chciałabym w sumie, żeby u nas wydawali, jak to się tam nazywa, te artbooki. Artbooki mogą być też takie małe na przykład.
Teraz moja ulubiona manga to jest Wotakoi.
The Promised Neverland dalej króluje, ale też bardzo lubię Yonę w blasku świtu oraz Odrodzoną w grze Otome. No i ostatnio Iruma również doszedł do <laughs> zespołu.
Noragami, The Promised Neverland i Tokyo Ghoul.
Myślę, że ostatnio najbardziej mi tak podchodzi ta jak leczyć magiczne stworzenia.
Chyba Miecz Zabójcy Demonów.
No to ja mam taki duży sentyment do Doktora Stone'a i do Spy X Family. I ewentualnie jeszcze do Wotakoi.
Znaczy tak Moriarty albo Atak Tytanów.
Pierwszy trafiłem właśnie przez tą koleżankę Maję. Jak poszliśmy na rynek, powiedziała, że ej, wstąpimy do sklepu z mangami. Nie wiedziałem w ogóle, gdzie to jest. Jakoś tak przeszła i pokazała mi Yattę.
A to było chyba w lutym i kupiłam wtedy 14 mang, ale no po prostu znalazłam go na... Wcześniej chodziłam do komiksiarni blisko centrum i później znalazłam Yattę, która jest według mnie o wiele lepsza niż tamten sklep.
Dziękuję.
I tutaj przyjechałam.
No to jakby ja, jak już mówiłam, przyjechałam pierwszy raz z Karoliną i tylko jedną mangę w sumie kupiłam, ale potem się już zaczęły zbierać.
Ja pierwszy raz w sumie nie byłam w Krakowie, tylko w Warszawie, bo tam mój brat studiował, on w sumie od niego zaczęłam oglądać anime i te wszystkie rzeczy i mnie tam zabrał i to było takie najlepszy sklep, nie? I no pierwszy raz to byłam właśnie w Warszawie kilka lat temu.
Pierwszy raz byłam z moją siostrą, ona mi właśnie o Yatcie powiedziała i Gdy tutaj byłam, to bardzo fajnie tutaj jest.
Jestem po raz pierwszy, a to no, po prostu przyszłam.
Okej.
Ja raczej zamawiam na sklepie Yatta, więc tu przyszłam po odbiór osobisty.
No mnie też zabrał ten sam kolega z ławki tutaj. Właśnie powiedział o tym sklepie, że tutaj można kupić mangi.
Mnie też siostra zabrała.
O wow, nie pamiętam. Chyba przechodziłam po prostu obok i tak wbiłam, popatrzyłam, o fajnie, sklep z mangami. Wejdę. I weszłam. I tak zostało.
Ja po prostu od wielu znajomych usłyszałem, że jest jeszcze jeden sklep w Krakowie z mangami, więc stwierdziłem, że czemu nie, że w sumie się wybiorę i to jakieś, nie wiem, 3 lata temu było może.
No to u mnie się to zaczęło mniej więcej tak, że jest 1 września, stwierdziłem, dobra, czas kupić jakąś książkę, może w końcu czas wrócić do tego czytania. I pierwsze, co mi się przypomniało, to to, że w sumie kupiłem Ewangeliona od JPF-u, to może by sprawdzić, czy nie ma jakiegoś sklepu w Krakowie. No i całe szczęście, kilometr od szkoły, właśnie jeden, jedyny sklep z mangami w Krakowie. I po prostu wszedłem tutaj i zaczęło się od tego, że kupiłem serię poboczną, gdzieś tu nawet chyba było, Evangelion Anima Light Novelka. I od tego się w sumie zaczęło, potem poszła seria Dziewczyny i Czołgi i tak to dalej już zaczęło jechać. No.
O, tak, light novelki.
Ja, w sensie mi polecili znajomi, no i przyszłam i chodzę.
Mi kuzynka.
Byłam na półkolonii rysunkowej i wydaje mi się, że ona mi powiedziała, że w okolicy jest manga, właśnie Yatta.
Ja teraz tutaj jestem pierwszy raz.
To ja wracałam z zajęć, bo mam zajęcia na Berka Joselewicza, rysownicze i tak zobaczyłam, że jest Yatta i w sumie wychodził tomik, który chciałam, więc postanowiłam, że wejdę.
Pamiętam, że dowiedziałam się od znajomych, że jest właśnie sklep z mangami w Krakowie i postanowiłam go odwiedzić. Tam oczywiście trochę pobłądziłam, ale w końcu dotarłam i cóż, no, od tamtej pory tutaj <laughs> wizytuję od czasu do czasu.
Chyba po prostu szukałam mang na internecie i jakoś wyświetliła mi się strona Yatty.
To było pod koniec właśnie tego roku szkolnego, tak, 2 miesiące temu albo miesiąc temu, nie pamiętam już dokładnie.
Tak, mam taką grupę znajomych, aczkolwiek to jest grupa taka właśnie starsza młodzież, no powiedzmy, <laughs> starsza grupa, ale czy przynajmniej mamy taką, jak się już interesujemy te 15 lat, razem jeździmy na konwenty od 15 lat i chcemy dalej jeździć, to raczej nie zmienimy tego hobby.
To Ola właśnie, mój przyjaciel i kolega. A tak bardziej to mój, znaczy Ola i mój przyjaciel.
No, Znam tylko dwie osoby, które tak czytają.
Próbujemy wciągnąć kuzynostwo.
<laughs> Dokładnie tak.
No, kuzynka teraz czyta horrory, czyta yaoi.
No, a kuzyn głównie shouneny.
Właśnie przyjaciółki tam i moja też przyjaciółka i z internetu dużo osób też znam.
No, mam paru znajomych, którzy no, fascynują się tym, bardzo lubią, więc towarzystwo jest do rozmowy, <laughs> do pasjonowania się.
No, tylko właśnie tej koleżanki. Moja siostra tak raczej Atak Tytanów tylko, tak poza tym to nie.
W mojej klasie jakoś tak ostatnio zrobiło się, że magicznie, bo mamy łączone, była łączona siódma z szóstą klasą i jakoś magicznie połowa dziewczyn z szóstej interesują się anime.
U mnie jakieś dwie osoby.
A u mnie jak weszłam do liceum, to się zdziwiłam, bo u mnie jest jakieś 7 osób w klasie, które się tym interesuje.
No tacy dosyć są wspierający, nigdy nie mieli żadnych przeciwwskazań.
Moi nie mają zdania, po prostu kupują jak chce.
Moi wspierają i nawet czasem się dadzą namówić na wspólne oglądanie anime.
Znaczy są do tego pozytywnie nastawieni, tak, bo czytanie <laughs> mimo wszystko też wywiązało się to, że na przykład rysuję więcej, więc też artystycznie się udzielam, więc są pozytywnie nastawieni.
Ciężko powiedzieć.
W sensie moi wiedzą, ale to jest takie... Lubisz to lubisz, nie? Takie, że w sumie ich to nie interesuje, ale nie przeszkadza im to.
U mnie moja mama sama kupiła mi właśnie na imieniny właśnie ten tomik Naruto, więc ona tam jakoś tam rozumie i tam często jej pokazuje jakieś tam okładki czy coś, jakieś grafiki czy coś, a reszta rodziny często na samym początku pytała mnie, czy po prostu pozbywam się tych tomów, żeby mieć taniej na kolejne, no ale no, życie kolekcjonera no tak nie działa.
Powiem tak, tata zabrał mnie na ChristmasCon w 2019, wtedy byłem właśnie z tą koleżanką. Mama to zdecydowanie gorzej odbiera, zdecydowanie bardzo źle to odbiera i zawsze jak mówi, czy tam opowiadam, że jest jakiś festyn, to żeby nie, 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 bo tam są tacy źli ludzie. Ja przeważnie tak reaguję śmiechem i że każdy lubi to, co tam lubi.
Trochę się przerażają, ile zajmuje, co zajmuje.
Ale od czasu do czasu obejrzą sobie jakieś anime.
No moja mama uwielbia twoje imię. Wszystkie te smutne.
A tacie się podobał Violet Evergarden.
Cieszę się, że czytam.
Jest, nawet mamę nakłoniłam do obejrzenia paru filmów z Ghibli i jest pozytywnie nastawiona na to.
Moja mama jest trochę negatywnie nastawiona do tego. Uważa, że to jest po prostu komiks.
Poki. Truskawkowe mi się najbardziej smakuje.
O tak, bardzo lubię poki, chyba już z 5 smaków zjadłem. Ale...
Super, a jakie były najlepsze?
Biała czekolada.
Myślę, że to będą poki. Chyba truskawkowe mi najbardziej smakują.
Ja lubię te mango.
Tak, głównie poki, ale to bardziej takie, że sobie poczytać i pojeść. Moje ulubione poki to chyba zielona herbata.
No jest super, bardzo mi się podoba w ogóle mnóstwo mang i mnóstwo takich innych akcesoriów.
Bardzo mi się podoba, jest bardzo ładny wystrój i wszystko jest fajnie.
Że czekam, aż się sklep powiększy, bo ja tu przychodzę raz na miesiąc i kupuję dużo mang.
Dobre miejsce dla otaku.
Czy coś trzeba zmieniać?
Nie, chyba nie.
Dla mnie jest tu super, jakby jest ciepło, wszyscy są mili i podoba mi się.
Na pewno jest miła atmosfera, też dobrze jest prowadzony i zawsze jak mam jakiś problem, czy jaką, którą wybrać, wiem, że mogę dostać pomoc.
Pozdrawiam Anię, która ma dzisiaj urodziny. Wszystkiego Ania, Ania i kotki, żeby jej się dobrze chowały, bo chyba będzie miała kotka na urodziny, Gosię, która będzie miała mangowca juniora w tym roku, jej męża Tomka.
Wszystkiego najlepszego!
Pozdrawiam Martę z klasy 6D.
Myślę, że chciałam pozdrowić właśnie moją przyjaciółkę Ewę.
Pana Krzysztofa, który hoduje węże, Kasię, która jest cudowną Kasią <laughs> i razem z Karoliną są super dziewczyny. Może w końcu, jak się skończy pandemia, to pojedziemy na konwent, jeszcze drugą Gosię, właśnie panią Małgorzatę.
Cóż, no chciałabym pozdrowić chyba wszystkich.
Moją siostrę mogłabym pozdrowić.
Ja bym chciała pozdrowić moją najlepszą przyjaciółkę, która pewnie w najbliższym czasie tego nie zobaczy, bo jest na obozie, ale...
No i też tam moją grupę na Discordzie, którą poznałam dzięki Fairy Tail i też się tak zżyliśmy, że do siebie jeździmy czasem, nawet moje świnki im podarowałam w Piotrkowie Trybunalskim. Pozdrawiam tam Anię z Nazgulem.
To można by pozdrowić po prostu wszystkich fanów.
Pozdrawiam mamę, tatę, głównie mamę i Wiktora.
Beatę, która wróci z Niemiec w końcu po 1,5 roku nieobecności.
Tak, pozdrawiam mojego brata. Kazał mi zrobić śmieszną minę. Więc nie wiem. Robię.
Ja pozdrawiam moją przyjaciółkę.
Wszystkich?
Pozdrówmy siebie za 5 lat, jak to będziemy
O tak, tak, to pozdrawiamy siebie bardzo.
Spokojnie, wyjdzie trochę wcześniej.
Znaczy nie, dzieci będą z nas cisnęły bekę, że rodzice byli w sklepie i się filmowali.
I co jeszcze?
I to wszystko, jeżeli Dobra.
Mam nadzieję. A jeszcze Izę! O Jezu, Izę z Markiem.
To jest Jeremiasz, jest naszym kierownikiem, ale jako że się wstydzi, będę mówić ja jako jego zastępca. Nazywam się Magda i jestem właśnie zastępcą naszego kierownika Jeremiasza.
Jak Ci się pracuje w Yatcie?
Jest super, to jest jedna z moich ulubionych prac, które miałam.
Dobra, co lubisz w tej pracy?
Jest dużo rzeczy, które właśnie w niej lubię. Jest dużo mang, na których się trochę znam. Plus bardzo lubię polecać klientom nowe mangi i widzieć, jak się uśmiechają, że mają coś nowego do czytania.
Czy masz jakieś ulubione tytuły, które najchętniej polecasz?
Ostatnio moje serduszko zdobyła Magiczny Świat Ran, ale też bardzo lubię Księgę Przyjaciół Natsume.
Dobra, a czy masz jakieś ciekawe historyjki ze sklepu, o których chciałabyś nam opowiedzieć?
Naszą chyba ulubioną historyjką jest historia o melonsodzie. Pewnego dnia było pełno klientów w sklepie. W którymś momencie podjeżdża motocyklista przed sklep. Pan siedzący z tyłu otwiera drzwi i pyta się: dzień dobry, czy mają panie melonsodę? My odpowiadamy tak. I pan wchodzi, kupuje i mówi: świetnie, to jest najlepszy napój na świecie. I wychodzi. Wszyscy, którzy byli wtedy w sklepie, kupili melonsodę.